Cześć, witamy Was serdecznie w pierwszym bodaj odcinku traktującym o tym, co się aktualnie u nas w Appvinio dzieje. Ja jestem Rafał, a naprzeciw mnie, mniej więcej lekko po skosie, siedzi Mateusz. Cześć Mateusz.
Cześć.
Super, fajnie, że się udało nam coś takiego zrobić. No i słuchajcie, co będziemy Wam chcieli dzisiaj powiedzieć? No, powiemy, jaka sytuacja u nas, w naszych projektach, w naszych planach, tych krótszych, tych trochę dalszych. No i chyba tyle. Dobra, to lecimy. Mamy ten nasz projekt, nazwijmy go na razie projekt B, żeby się trochę lepiej nam kojarzyło, a wam oczywiście w ogóle. Co, jesteśmy w fazie odbiorów.
Dokładnie tak. Można powiedzieć, że na ostatniej prostej.
No tak, chyba nawet nie jest to jakoś specjalnie wyboista prosta.
Nie, no tak naprawdę jesteśmy właśnie w tak zwanej, technicznie mówiąc, procedurze odbiorowej. Czyli tak naprawdę jesteśmy na finiszu naszych, znaczy właściwie to już skończyliśmy nasze prace tak właściwie. Aktualnie nasz klient weryfikuje stan aplikacji, my jesteśmy już po takiej pierwszej fazie. Padło nam kilka błędów, które też rozwiązaliśmy, już klient nasz dostał aplikację z powrotem do weryfikacji. No i tak naprawdę myślę, że kwestia pewnie paru dni, no i po prostu będziemy temat domykać już.
To, co myślę jest ważne, to i fajne w zasadzie zarazem też, że klient zdecydował się na zewnętrzny zespół testujący.
To jest bardzo ciekawe w sumie podejście, bo chyba pierwszy raz w sumie mam styczność w takim projekcie prywatnym, żeby klient się na coś takiego zdecydował, nie? Bo to jest raczej rzadkie podejście. W projekcie publicznym mieliśmy okazję faktycznie mieć taki zespół zewnętrzny, no i tak naprawdę z perspektywy klienta uważam, że to jest bardzo fajna w ogóle opcja.
Bardzo mądra decyzja, taka przemyślana. Może tam niektórzy się takich rzeczy boją, ale w zasadzie chyba nie byliśmy jakoś przesadnie tym przestraszeni. Myślę, że też byliśmy trochę tacy, dobra, to będzie coś takiego innego.
Fajny challenge na pewno, nie?
Fajny challenge, jak najbardziej. Co tam jeszcze o tym projekcie? Wiem, że co tam powiedzmy, może trochę takie upierdliwe było, mamy w tym projekcie technicznie nazwanym B, taki dosyć, dosyć długi proces onboardingu. I tutaj możesz powiedzieć, jak sobie z tym próbowaliśmy poradzić, żeby to było chyba mniej upierdliwe, żeby łatwiej się testowało, łatwiej wprowadzało i tak dalej.
Tak, no zwłaszcza, że tak naprawdę na finiszu, oczywiście nie tylko, tak, ale na finiszu przy takich dosyć intensywnych testach jednak często trzeba było tą ścieżkę przechodzić, czyli zakładanie nowego konta, nie wiem, rejestracja z różną metodą, tak, bo tam mamy rejestrację, nie wiem, mailem, rejestrację jakimś kontem Google'a, kontem Apple'a, więc tak naprawdę różne metody musieliśmy weryfikować, też różne ścieżki przechodzić w różnych wariantach, więc tak naprawdę ilość tych takich wariantów była naprawdę mnoga, więc tu akurat Rafał wpadł na taki bardzo fajny pomysł, Że po prostu podepniemy pod to AI, które zgodnie z naszym opracowanym promptem po prostu będzie generował nam propozycję, po prostu wygeneruje nam jakby treść, na podstawie której wypełni dane w tych polach. Więc tak naprawdę zamiast przechodzić przez, nie wiem, 10 ekranów, nie wiem ile tam jest tych ekranów, ale powiedzmy, że mniej więcej myślę około, no to mniej więcej myślę, że to może być około 10, może to delikatnie mniej, ale zamiast po prostu tworzyć nowe konta i za każdym razem tracić, no nie wiem, no te parę minut, żeby te konta zakładać, jakby jedna to jest strata czasu, dwa to jest po prostu poczucie roboty, takiej głupiej roboty,
No jest sporo. Trochę mniej, ale sporo, no. I strata jakości. I strata jakości, bo często te profile wtedy były tak po macoszemu trochę powypełniane.
no po prostu no, po najmniejszej linii oporu, tak, wypełnione, więc po prostu tutaj Rafał wpadł na pomysł taki właśnie, że podłączy tego AI-a, który według naszych zasad określonych, tak, generuje nam teraz profile.
Tak.
No i to jest fajne, że generuje te profile faktycznie takie sensowne, różną ilością danych, w różnej części wypełnione, niewypełnione, więc tak naprawdę zgodnie z zasadami określonymi wypełnia. Dzięki temu też testując aplikację widzimy, że dane są takie faktyczne, a też jakby testy na takich danych, wiecie, faktycznych zupełnie dają inny odbiór. Jak, nie wiem, w aplikacji są dane typu test, test, to czasami wielu rzeczy po prostu nie widać, a jak wrzucimy tam sensowne dane, to dopiero widzimy, że aha, coś w sumie się źle wyświetla, coś w ogóle jest bez sensu. Nie? Więc jakby takie rzeczy nam bardzo fajnie wychodzą, więc mechanizm działa bardzo fajnie, bardzo ciekawie. To był taki pierwszy raz, ale myślę, że będziemy to podejście pewnie stosować sobie w kolejnych aplikacjach.
Tak. Ciekawym dosyć też było to, że w sumie udostępniliśmy to temu zespołowi testerskiemu, który weryfikował tę aplikację po to, żeby oni też w sumie mogli no, z większym tak naprawdę wydajnością i z większą jakością przetestować tę aplikację, którą wytworzyliśmy. Chyba ciekawym przez łamane śmiesznym jest to, że tam chyba nawet ze dwa bugi wpadły do tego ekranu debugowego, który tam generował tego AI i tak dalej, także <laughs> fajne to było, dosyć zabawne. Dobra, fajnie nam się te projekty alfabetycznie układają. Teraz mamy projekt o roboczej nazwie C.
<laughs>
Nie wiem gdzie A, ale A to jest po prostu Appvinio. Dobra, wiadomo. Dobra, no to tutaj mamy dosyć specyficzną sytuację, bo jednak staramy się jak robimy aplikacje, żeby te designy jednak powstały albo wcześniej, albo przynajmniej w miarę na bieżąco. A tutaj mamy taką sytuację, że te designy do tej aplikacji, no w zasadzie wiedzieliśmy od samego początku, że one będą na końcu.
Pytanie dlaczego, nie? Też warto powiedzieć, no bo tak naprawdę zwykle jak tworzymy projekty, to staramy się, żeby te projekty nie były zależne od innych działań, które jakby są wykonywane przez firmy zewnętrzne. I oczywiście wtedy jest zawsze najprościej, bo te prace układamy sobie sami, jakby nie musimy zwykle na nic czekać. Natomiast w tym przypadku jest tak po prostu, że klient ma jeszcze jakby inny zespół, który po prostu projektuje kwestie marki, strategię marki i tego typu elementy. No i tak naprawdę no, nie ma sensu robić designu wcześniej, no bo ten design musi być oczywiście jakby spójny z tą strategią marki, tak, z tym, jak ta marka będzie wyglądała, dlatego to musimy czekać. No i trochę to się faktycznie w czasie rozciąga, więc tutaj testujemy takie nowe rozwiązanie, nowe podejście, tak, do developmentu, takie, że designy powstaną w sumie dosyć późno i designy będą wdrożone dosyć późno w aplikacji.
No w zasadzie na ostatni moment, dlatego no tutaj żeśmy zastosowali takie podejście, że faktycznie chcemy cały, tak sobie to roboczo to nazwaliśmy, szkielet w zasadzie aplikacji stworzyć na gotowo, gdzieś tam bazując na takich powiedzmy makietach MITFI, coś w tym stylu, coś tej jakości. Na ten moment jesteśmy w sumie też chyba bardzo blisko tego, żeby to gdzieś tam powoli kończyć. Zostały jakieś tam rzeczy jeszcze do zrobienia na backendzie, bodaj jakaś integracja z Trello i tego typu rzeczy, bo tam klient akurat sobie tego zażyczył. No i w sumie tyle. O aplikacji sobie możemy jeszcze powiedzieć tyle, że ma dosyć ciekawą funkcjonalność, to znaczy niebezpieczny, jak już w zasadzie udało nam się ustalić też po rozmowie z klientem w pewien sposób.
Ciekawy feature, tak.
To znaczy aplikacja ma skanowanie twarzy, w sensie w 3D, dlatego w zasadzie używamy tylko i wyłącznie, cała aplikacja w zasadzie jest stworzona tylko i wyłącznie na iPhony tam od którejś wersji, które posiadają, tak jakby Face ID, tak? Tak ty używasz iPhone'a, to bardziej to kojarzysz.
Tak, dokładnie.
Okej. No i z takich ciekawych rzeczy, no to dostaliśmy od niego co?
Głowę, <laughs> odciętą głowę.
Głowę, tak. Na szczęście nie jest to głowa konia pod poduszką, natomiast wydrukowana na drukarce 3D faktycznie tam od szyi w górę głowa i z relacji, że tak powiem, klienta wiemy, że ponoć tą głową da się odblokować telefon.
<laughs> Tak, natomiast oczywiście ta funkcjonalność jest jakby bardzo istotna z punktu biznesowego, więc jakby nie robimy tego, że tak powiem, w jakichś takich niecnych, że tak powiem, celach. Jak najbardziej tak jakby ten skan twarzy jest potrzebny po prostu w konkretnych celach natury medycznej, można tak to trochę powiedzieć.
Trochę tak.
Więc jest to bardzo, bardzo akurat potrzebne. Natomiast no też ciekawe, Ciekawe, nie wiem, czy wyzwanie, bo nie było to aż tak duże wyzwanie, mam wrażenie. Myśleliśmy, że będzie trudniej, ale poszło całkiem sprawnie, jeśli chodzi o tą funkcjonalność.
Poszło sprawnie, tak.
Aczkolwiek nowy element, którego do tej pory w aplikacjach nie robiliśmy.
Tak. Dla mnie ciekawe jest to, że użytkownik faktycznie z racji skanowania danych biometrycznych musi zostać poinformowany o tym, że halo, halo, ale ta aplikacja zbiera dane biometryczne. Fajnie, że tak powiem, Apple w tym wypadku o to dba. No mocno o takie rzeczy dbają, ale to też jest dla mnie jakieś tam novum. Dobra, chyba tyle o projekcie C. Projekt D. Nie mamy takiego projektu, <laughs> aczkolwiek nie wiem, ja mam chyba jakieś skrajne skojarzenia. Co tam? Przymierzamy się do jakiegoś swojego małego produktu, projektu. I tak myślę, co, jesteśmy na etapie gdzieś tam trochę utknęliśmy, tak.
Trochę utknęliśmy, mam wrażenie, <laughs> na etapie.
Mamy designy, ale co, uczciwie średnio nam się podobają?
No tak, liczyliśmy na coś więcej, dlatego że aplikacja jest stosunkowo mała, stosunkowo prostej funkcjonalności, myślę, tak to możemy powiedzieć, przynajmniej na ten moment, bo jak wiecie, warto zacząć od MVP, więc zaczynamy od czegoś naprawdę małego.
Mhm. True.
No i zależy nam po prostu na tym, żeby ta nasza aplikacja jednak się wyróżniała właśnie ciekawym designem, więc tworzymy aktualnie design, natomiast no, pierwsza iteracja nas nie zachwyciła, więc po prostu czekamy na drugą iterację. No i mam nadzieję, że drugą ostatnią tą iterację. Zobaczymy.
Nie jest to też, trzeba sobie uczciwie powiedzieć, żadna aplikacja, która, nie wiem, jest jakimś niesamowitym rocket science i jest pierwsza na rynku. Nie, nie jest i nie będzie. Natomiast mamy na nią swój pomysł, ale za to wiemy też, że ona musi się czymś wyróżnić, musi mieć ten efekt wow.
No dokładnie.
Dobra, to z mojej strony mam teraz taki pomysł, który dosyć usilnie, chociaż chyba trochę z oporem ze strony zespołu, próbuję wdrożyć, to znaczy chcę doprowadzić do takiej sytuacji, że każda osoba z zespołu będzie, tak jak się to ładnie kiedyś kolokwialnie mówiło, wiedziała wszystko o czymś i coś o wszystkim. To znaczy chcę trochę spłaszczyć te zależności, które mamy aktualnie i tę taką grubą linię dzielącą backend od frontendu trochę przełamać i chcę doprowadzić do sytuacji, w której u nas każda osoba, która się zajmuje frontem, jest w stanie sobie odpalić. Nie mówię, że cokolwiek zmieniać tam, ale jest w stanie sobie sama odpalić serwer, żeby gdzieś tam pewne rzeczy sobie posprawdzać, żeby móc zobaczyć konsolę, co się tam dzieje, Nawet się po cichu przymierzam do tego, żeby była w stanie sobie zdumpować bazę danych i odtworzyć na przykład produkcję u siebie, żeby jakiś konkretny błąd móc testować i naprawiać lokalnie, a niekoniecznie robiąc to na produkcji, bo czasami w zasadzie nie możemy tego robić. Są takie przypadki, gdzie my realnie nawet, no mamy taki projekt, gdzie nie możemy, nie powinniśmy przynajmniej bardzo mocno, powinniśmy unikać odpalania w ogóle aplikacji produkcyjnej, żeby nie zakłócać statystyk i tak dalej. I no, mamy takie wymagania, więc chcemy tak jakby do tego dążyć. Z drugiej strony tak jakby osoby, które się zajmują backendem, żeby nie czuły jakiegoś, nie wiem, niesamowitego wstrętu odpalając front i takie, co to w ogóle ma być. Zobaczymy. Opór na razie jakiś tam jest, ale siłą tylko i wyłącznie argumentu mam nadzieję, że uda mi się ich do tego przekonać. Zobaczymy.
No to jest taka w sumie takie ciekawe podejście. Ja jestem w sumie oponentem tego podejścia, bo trochę nie jestem przekonany, że to się będzie sprawdzało w życiu i to wypali, ale słuchaj, no jak sprawdzimy, to zobaczymy. Jak się faktycznie będzie sprawdzało, no to
Mój główny cel jest taki, żeby skrócić życie każdego buga przynajmniej o połowę. To znaczy, żeby doprowadzić... W sensie wiadomo, że są błędy, które są proste, tak jakby w zreprodukowaniu i tak dalej, ale są błędy, które są zdecydowanie trudniejsze. A ja chcę, żeby każda osoba z zespołu tak jakby była w stanie sobie to wygodnie reprodukować u siebie.
powiem ci, że strasznie mi się <laughs> podoba to, co powiedziałeś teraz. Już widzę taką statystykę.
Cieszę się. A o co chodzi? Statystyka, Boże święty.
Jaki jest aktualnie <laughs> jakaś średni czas życia buga? No i pytanie, czy uda się, wiesz, faktycznie tą średnią jakoś obniżyć. Nie wiem, czy aż o połowę. Pewnie będzie ciężko. Chociaż w sumie nie wiem, no. Myślę, że to zależy od różnych czynników, aczkolwiek ja nie powiem, że jeśli zobaczę, wiesz, tam jakąś statystykę, która mówi o tym, że jednak się to udało zredukować w jakiś sposób, fajnie, będę się bardzo cieszył.
Mówił do was Mateusz Wel, prezes Wel, Rapold Wel, statystyk Wójcik. Dobra, idźmy dalej, Mateuszu. Opowiedz, no bo właśnie, no mamy nagrane, jak tam widziałem, i puszczone, bo to jest ważne, chyba z 30 parę rolek, parę dłuższych materiałów. Myślę, że to no właśnie, to nagrywanie to chyba też było coś, co ciebie tak bardzo mocno, że tak powiem, może na początku nie tyle jarało, bo to ja miałem, będziemy nagrywać, będziemy influencerować. Natomiast chyba w pewnym momencie odkryłeś tym pewną wartość taką biznesową dla firmy.
Wiesz co, zdecydowanie tak. Jakby ja nie byłem tego pomysłu na początku przekonany z tego względu, że na początku <laughs> widziałem tylko w tym po prostu zabawę, a jakby nie widziałem trochę celu biznesowego. Wiesz, no uważam, że jak inwestować swój czas, to po prostu, wiesz, żeby to miało swój zwrot, tak? No, ale jak popracowaliśmy nad tym właśnie, jakby co konkretnie chcemy osiągnąć przez nagrywanie, tak, jakby nie wiem, gdzie chcemy docierać, do kogo chcemy docierać z naszymi treściami, jakby jaki to ma efekt powodować. Mamy na to swój pomysł, swój plan. Czy się uda, no to w sumie zobaczymy w najbliższych miesiącach. Póki co delikatnie mam wrażenie, że jakieś tam delikatne kroczki w tym kierunku mamy, bo tak, nieśmiałe statystyki delikatnie rosną, no ale wiadomo.
Nieśmiałe, nieśmiałe. Coś tam drgnęło.
Nie jesteśmy niestety, nie mamy takiego kontentu super, że tak powiem, wiralowego, nie wiem, nie pokazujemy rzeczy, które po prostu każdy chciałby oglądać. Więc celujemy do konkretnej grupy odbiorców, tak właściwie, więc wiemy, że nie będziemy mieli wyświetleń w setkach tysięcy, ale też my tego nie potrzebujemy tak naprawdę. No natomiast wiecie, zobaczymy tak naprawdę w kolejnych miesiącach, czy po prostu uda nam się zgromadzić po prostu tych odbiorców, których chcemy i takie treści fajne, edukacyjne po prostu przekazywać, bo kurczę, moim zdaniem takich treści strasznie brakuje. Jakby ja osobiście jak przeglądałem, to takich treści to za bardzo nie widziałem, a jak widziałem treści, to uważam, że były takiej dosyć przeciętnej, mam wrażenie, wartości, takiej przeciętnej jakości. Mam nadzieję, że to, co my nagrywamy, jest po prostu dużo fajniejsze. Czy tak jest, to się w sumie przekonamy właśnie między innymi po statystykach, no, ewentualnie po komentarzach, jakie będziemy mieć.
Świetnie, no właśnie, bo to, co powiedziałeś, ten cel, czyli my w zasadzie chcemy to... Właśnie, co my chcemy z tego robić? Chcemy bardziej z tego pozyskiwać klientów, bardziej może uczyć tych klientów już, których już mamy. Jak myślisz, w sensie, po co ty to robisz?
Co ja myślę, że wszystkiego po trochu, tak właściwie. Z jednej strony na pewno chcemy edukować klientów, żeby byli bardziej świadomi, tak? Bo świadomy klient jest fajniejszym klientem, a więc na pewno fajnie, jak klienci będą mieli trochę więcej jakby wiedzy o poszczególnych, nie wiem, obszarach. Jakby też nie moim celem nie jest to, żeby, nie wiem, uczyć ich, jak się po prostu buduje aplikację, bo jakby no, to jakby my jesteśmy specjalistą od budowania aplikacji, ale realnie jeżeli ten komunikat, że tak powiem, który idzie między nami, będzie po prostu dla nich bardziej zrozumiały, no to po prostu dla nich to będzie lepiej, bo po prostu całość będzie szła sprawniej, tak? My też oczywiście dokładamy starań, żeby zawsze ta komunikacja była klarowna i jasna, natomiast wiadomo, że Im klient jest bardziej świadomy, no to się po prostu lepiej pracuje i szybciej pracuje przede wszystkim, nie? Więc pod tym względem edukacja na pewno klienta jest fajna. No i zdecydowanie chcemy docierać także do nowych klientów, tak? Z racji tego, że ogólnie dużo projektów, jakie robimy, są to projekty startupowe, też znaczna część projektów są projekty takie właśnie B2B dla firm, dla których są, nie wiem, nowe jakieś usługi cyfrowe tworzyć, tak? Czy też na przykład w ogóle potrzebują jakiegoś narzędzia dla siebie, tak, żeby jakiś proces zoptymalizować. Więc no też do takich osób się właśnie kierujemy i takie osoby edukujemy.
Super. Myślę, że było ważne, co teraz powiedziałeś. A my chyba, żeby zbytecznie tych odcinków nie przedłużać, w zasadzie zapraszamy do następnego, który miejmy nadzieję, dzięki całej masie subów, które od was dostaniemy, <laughs> się pojawi. Nie, no myślę, że się pojawi, bo dla nas to jest w sumie też taka fajna w sumie forma takiego mini statusu, nie?
Tak, myślę, że takie ciekawostki gdzieś tam z naszej strony fajnie wam przesyłać. Też myślę, że fajne rzeczy, które będziemy starać się wam mówić, to nie wiem, nad czym pracujemy, nad czym aktualnie teraz myślimy, po prostu jakie takie własne pomysły na jakiś rozwój mamy po prostu z naszej strony, tak? Czy gdzieś tam w obszarze technologii, czy w innych obszarach. Myślę, że różne rzeczy będziemy starać się przekazywać.
Git, panie Rafale, cięcie!
Sprawdź inne nasze materiały. Wbij na naszego YouTube'a Appvinio lub odezwij się do nas na www.appvinio.com. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.